Teraz właśnie przejdę do polityki i jeśli chodzi o cele, no to wspomniałem o tym, że, że mają cel ustalony przez prezydenta osiągnąć samowystarczalność produkcji tych podstawowych pięciu produktów, czyli ryżu, soi, kukurydzy, cukru i wołowiny do dwa tysiące czternastego roku. Jest tam ileś narzędzi polityki rolnej, które to, które to mają wspierać. W części są to subwencje budżetowe, w części to są bariery importowe. Drugim celem jest dywersyfikacja produkcji i konsumpcji, co jest w, oczywiście nawet intuicyjnie w sprzeczności z pierwszym celem, ponieważ to powoduje, że, że duża część środków jest skoncentrowana na produkcji ryżu zwłaszcza, a jednocześnie no, to powoduje, że mniejsze, mniejsze są możliwości tej dywersyfikacji, o której jest mowa w tym celu drugim. Usiłują też jako jeden z celów zwiększyć konkurencyjność swoich produktów i, i powiększyć wartość dodaną, czyli zwiększyć przetwórstwo, zanim ten produkt zostaje eksportowany. Tylko że też narzędzia, które stosują, nie do końca chyba temu służą, yy, zwłaszcza przez podatki eksportowe, no ale to, to, to jest dość kontrowersyjny temat tam yy, w Indonezji i nie zawsze jest to tak oczywiste właściwie, co powinni robić w tym zakresie. Jeśli chodzi o dochody rolników, to też oczywiście, to zwłaszcza, że, że jak pokazywali, pokazałem wcześniej, że w Indonezji bieda się koncentruje na wsi i, i te dochody rolników jest, są również tym elementem zwalczania, zwalczania biedy. Aczkolwiek też właściwie być może są lepsze metody, żeby, żeby to osiągać, więc bardziej przez zróżnicowanie, czyli przez drugi cel, a nie przez, a nie, z, przez, nie, nie przez pierwszy. Tutaj nie będę mówił dużo o przeszłości. Wspomnę natomiast tutaj o tych reformach, które były związane z wdrażaniem programu Funduszu Walutowego w okresie kryzysu finansowego i kryzysu azjatyckiego. Do tego doszła również susza. Także wtedy nastąpiło znaczne zmniejszenie roli takiego wielkiego przedsiębiorstwa, które właściwie zarządzało całym rynkiem rolnym, to się nazywa się Bulog. Wprowadzono system dystrybuowania żywności, ryżu, nie żywności, ryżu do, do biednych rodzin, którym w tej chwili jest objętych osiemnaście milionów rodzin. No i znacznie zmniejszono ograniczenia, ograniczenia w imporcie. To w części zostało jak gdyby odwrócone przez zmiany, które nastąpiły w latach, w ostatniej dekadzie i wprowadzono bardzo duże subsydia do, do nawozów sztucznych. Także o ile właściwie skończono z nimi w końcu gdzieś w latach dziewięćdziesiątych, to potem je przywrócono i to w zasadzie w tej chwili jest największy wydatek budżetowy do całego kompleksu rolnego. To są właśnie dotacje do, do nawozów sztucznych. Były pewne reformy właśnie systemu dystrybucji, zarządzania wodą i doradztwa rolniczego, naszym zdaniem nieskuteczne. I to, co właśnie też już wspomniałem wcześniej, że po to, żeby osiągnąć samowystarczalność, mnożą za każdym razem środki pozataryfowe w imporcie, ograniczają liczbę portów na przykład, którymi można, do których można sprowadzać warzywa i owoce, stosują nieformalne zupełnie kwoty importowe, na przykład na wołowinę, co wywołuje duże zdenerwowanie w Australii zwłaszcza oczywiście. Natomiast narzędzia, no to tutaj to też według takiej naszej klasyfikacji, którą stosujemy w O E C D, jest ileś tych narzędzi, które są adresowane bezpośrednio do rolnika, do rolnika. Jest to minimalne ceny w tej chwili stosowane w stosunku do ryżu i cukru. Olbrzymie dotacje do, do, do nawozów sztucznych, też do nasion. Są różne programy, ale niewielkie co do wartości jakby budżetowych środków, wspierania dostępności kredytów. No i też wspierane są, ale naszym zdaniem nieskutecznie, system doradztwa rolniczego. To, co nazywamy w naszej klasyfikacji General Services, czyli to są tego rodzaju takie wsparcie budżetowe, to dotyczy, dotyczy całego sektora rolnego, a nie indywidualnych rolników. Tutaj dotyczy na przykład inwestycji infrastrukturalnych, także było trochę inwestycji w systemy nawodnieniowe, ale ciągle według ich własnych danych od trzydziestu do pięćdziesięciu procent systemów nawodnieniowych jest niesprawnych. Są środki również przeznaczone na badania, na marketing i, i promocję, ale są to środki niewielkie, ponieważ znaczną część środków budżetowych pochłaniają, znaczy większość środków budżetowych przeznaczonych na rolnictwo to są to dotacje do nawozów sztucznych. Jeżeli chodzi o narzędzia polityki handlowej, to oficjalnie taryfy są niskie. Spadły z dwudziestu do pięciu procent średnio, co można porównać z poziomem taryf związanych w W T O, który jest znacznie wyższy, czterdzieści siedem procent są taryfy związane, natomiast faktycznie stosowane jest to około pięć procent średnio. Natomiast, no i są jeszcze takie zwane taryfy specyficzne dotyczące ryżu i, i cukru, natomiast jest właściwie zwielokrotnione stosowanie tych wszystkich środków pozataryfowych, czyli ograniczenia ilościowe, licencjonowanie importu, najróżnego rodzaju środki fitosanitarne, no i też, co, co ma znaczenie, zwłaszcza w przypadku produktów mięsnych, zwłaszcza wołowiny, to jest, że no, spełniały zasady halal, czyli żywności w krajach muzułmańskich, prawda?
Tej taryfikacji nie zrobili W T O-skiej.
To znaczy, no nie, no to jest tak, że, że część tych środków zgodnie z klasyfikacją W T O nie powinny być stosowane. Na przykład do, nie mają prawa zgodnie z tym stosować kwot, ale to są kwoty nieformalne w sumie. To jest tak, że na przykład jeżeli chodzi o wołowinę, patrzą, Polska, no wiem, że, że jest zainteresowana eksportem wołowiny, bo nawet słyszałem, że były jakieś rozmowy tutaj z Ministerstwem Rolnictwa w tej sprawie, że y, patrzą, jaka jest relacja popytu i podaży na, na, na rynku I te kwoty to jest taki, takie, powiedzmy, to nie jest ogłaszane wcześniej, tylko to jest jak gdyby krocz, kro, kroczące, kroczące kwoty. I to powoduje, że jest to system strasznie korupcjogenny, dlatego że żeby wejść do takiego systemu, no to wiadomo wiedzieć komu ile i, i, i poza tym, y, ponieważ jest to często y, młode bydło pasowe dla dalszego tuczu, tuczu, także ci, którzy zajmują się tuczem, no oczywiście są zainteresowani tym, żeby ceny wołowiny na rynku wewnętrznym były jak najwyższe, prawda, żeby to sprzedać. Wobec tego mają swoje interesy w tym, żeby, żeby ten rynek strasznie regulować. Także Indonezja formalnie nie powinna tego robić, no ale, no ale życie jest życiem, prawda, i, i jest to bardzo trudne, żeby to zmienić. Teraz to, co myślę, że, że znaczna część spośród Państwa zna tę, tę naszą tę O E C D-owską metodę, która się nazywa Producer Support Estimate. W wielkim skrócie to są transfery od podatników i transfery od konsumentów. Jeżeli ceny na rynku wewnętrznym pierwszych nabywców artykułów rolnych są wyższe niż na rynku światowym, no to są, to są transfery od, od konsumentów, ponieważ konsumenci płacą, płacą więcej niż miałoby to miejsce w innych warunkach. Wyrażamy to wartościowo, dodajemy do transferów budżetowych, dzielimy przez przychody brutto sektora rolniczego. No i to tak w największym skrócie. I to, to pozwala, żeby określić, jaka jest ewolucja tego wskaźnika w czasie i jak to się porównuje z innymi krajami. I tutaj to, co, co można zaobserwować w przypadku Indonezji, no to oczywiście tutaj to, no, to, to było strasznie, straszny spadek, ale to głównie z tego powodu, że nastąpiła gwałtowna dewaluacja rupii wtedy, no i ceny na rynku krajowym w stosunku do cen na rynku światowym, ponieważ zawsze istnieje ten okres takiej opóźnienia dostosowania cen na rynku wewnętrznym do rynku światowego, no to nastąpi gwałtowne obniżenie ceny rynku wewnętrznego w stosunku do cen rynku światowego. Daje to możliwości konkurencyjne, ponieważ ceny krajowe są niższe, no ale przy tym wskaźniku to powoduje, że mamy wartości ujemne. Potem nastąpił wzrost przy wahaniach. Tutaj z kolei w dwa tysiące ósmym roku, no to kiedy ceny na rynku światowym wystrzeliły w górę artykułów rolno-spożywczych, no i surowców też oczywiście, Indonezja, zwłaszcza jeżeli chodzi o ryż, starała się jakby balansować pomiędzy interesami konsumentów i, i, i producentów. To znaczy to już jest, jeżeli chodzi o ryż, to jest już od dawna. To znaczy starają się uniknąć wahań cen na rynku wewnętrznym, co powoduje, że jeżeli następują wahania cen na rynku światowym, tak jak to miało miejsce w dwa tysiące ósmym roku, kiedy ceny ryżu, rynku, ryżu na rynku światowym gwałtownie wzrosły, no to ceny ryżu na rynku wewnętrznym były znacznie niższe niż na rynku światowym, prawda? Czyli producenci w tym momencie nie mieli dostępu do wysokiej ceny na rynku światowym, czyli byli, jak to się mówi, implicite opodatkowani. Natomiast konsumenci wygrywali na tym, prawda? Także, a ponieważ ryż ciągle to jest dwadzieścia parę procent ogólnej wartości produkcji rolnej w Indonezji, także wahania Polityki cenowej w stosunku do ryżu w relacji do ceny rynku światowego ma przełożenie na, na te rezultaty, które tutaj, które tutaj mamy. Ponieważ jednak są tak znaczne wahania, to w zasadzie o Indonezji nie można nic sensownego powiedzieć, jeżeli chodzi o zmiany z roku na rok. Dlatego dla Indonezji zrobiliśmy takie dodatkowe ćwiczenie. Aha, to jeszcze jest, zanim przejdę do tego, to jeszcze właśnie ta struktura transferów budżetowych, to znaczy, bo tam są dwa główne składniki, jak, jak wspomniałem, transfery budżetowe i transfery od konsumentów. Transfery od konsumentów gwałtownie się wahają w zależności od relacji cen krajowych do rynku światowego, natomiast budżetowe, jak widać, przynajmniej w wartościach nominalnych, ale realnie również rosną. Z tym, że zdecydowaną większość to, to są te, te dotacje do środków obrotowych, czyli głównie nawozów sztucznych, nawozów sztucznych w niewielkim stopniu również do, do nasion. Natomiast tak, to już ten wykres. Także ponieważ te wahania w Indonezji są tak gwałtowne, żeby móc cokolwiek powiedzieć na temat zmian w czasie, policzyliśmy średnią pięcioletnią i również przeliczyliśmy to wszystko dla, dla wszystkich innych krajów, dla których robimy takie, takie, takie badania, żeby powiedzieć cokolwiek sensownego, jak się Indonezja sytuuje w stosunku do innych krajów. Także widać tutaj, że średnio w tym okresie dwa tysiące sześć dziesięć to jest około dziewięć procent, czyli jak gdyby dziewięć procent ogólnych dochodów brutto sektora rolnego pochodzi z transferów od konsumentów i od, od podatników, co jest znacznie mniej niż na przykład no średnio w O E C D, no to, to wiadomo, bo to jest tam dwadzieścia parę procent, mniej niż w Unii Europejskiej, aczkolwiek w Unii no to tam wiadomo, że struktura się zmienia i to z czasem nie, nieco maleje. Ale, ale jest to już poziom, który jest niewiele niższy niż na przykład w Stanach Zjednoczonych, niewiele niższy niż, niż w Chinach, aczkolwiek w Chinach też ma to tendencję rosnącą, natomiast jest już wyższy niż w kilku krajach, zarówno krajów członkowskich O E C D, jak i krajów nieczłonkowskich, dla których ten wskaźnik liczymy. Ponieważ średnio rzecz biorąc ceny dla, dla rolników są wyższe niż na rynku światowym, no to oczywiście konsumenci płacą więcej niż miałoby to miejsce w przypadku wolnego importu. No także kolejny wskaźnik pokazuje, że, że konsumenci są w jakimś stopniu przy tych wszystkich zmianach średnio rzecz biorąc opodatkowani. Nie tylko w Indonezji zresztą. Tutaj, jeżeli gdy spojrzeć na, na to, które produkty są wspierane, a które nie, no to widać, że, że, że produkty takie jak na przykład drób, czy, czy wołowina, czy cukier, czy, czy kukurydza, jaja są, ryż, to, to właściwie się zmienia. To tutaj jest to średnia pięcioletnia powoduje, że te, te wahania nie są tak gwałtowne. Ale to są te produkty, które według tych naszych wyliczeń są w największym stopniu y, wspierane przez narzędzia polityki rolnej.
Teraz mamy kolejny wskaźnik, który nazywamy Total Support Estimate. Tutaj bierzemy pod uwagę wszystkie transfery, czyli to, co nazywamy, co wliczamy do P S E i co wliczamy do tak zwanych General Services. Łączymy te, te transfery, dzielimy przez produkt krajowy brutto, mamy wskaźnik procentowy, który mówi, jaki jest koszt polityki rolnej dla gospodarki jako całości. Jako całości. Także tutaj ten wykres, tutaj można też dość dużo mówić, ale ogólnie rzecz biorąc widać, że są wahania, widać, że jest jakiś trend, trend wzrostowy, widać, że czynnikiem decydującym o wahaniach są zmiany tego systemu, zmiany relacji cenowych rynku wewnętrznego do zewnętrznego. Dotacje budżetowe rosną, jednak w stosunku do gwałtownych zmian relacji cenowych te dotacje budżetowe są jeszcze nie są elementem ważącym ogólnie w, w poziomie wsparcia rolnictwa w Indonezji. Teraz, gdyby to porównać znowu z innymi krajami, to widać, że w Indonezji, pomimo że powiedzmy wskaźnik procentowy P S E jest niski, to jednak przez to, że jest niski produkt krajowy brutto ciągle i udział rolnictwa w produkcie krajowym jest znaczny, to ten wskaźnik jak gdyby kosztu wspierania rolnictwa przez, w stosunku do całej gospodarki, dla całej gospodarki jest już stosunkowo wysoki i w zasadzie dwa razy wyższy niż średnio w krajach O E C D. Także znaczy podsumowując te, te wnioski z tej, tej naszej analizy ilościowej, to są, są olbrzymie wahania, czasem ma, przyjmuje wartości ujemne, czyli że, że konsumenci wtedy są zwykle netto wspierani, co pokazuje, że, że rząd próbuje jak gdyby balansować pomiędzy interesami producentów i rolników, głównie w stosunku do, do ryżu. Z czasem widać, że to P S E, czy ten wskaźnik wsparcia pomaleńku rośnie. Podobne zresztą tendencje występują w innych krajach azjatyckich, tych, tych tak zwanych emerging economies. Widać to na pewno na przykładzie, na przykładzie Chin. No, będziemy liczyć ponownie dla Chin, to już w ciągu najbliższych paru tygodni. Będzie to również moje zadanie. Nie jest to proste, ale spróbujemy coś z tym zrobić. No, w każdym razie niewątpliwie dla Chin również ten wskaźnik rośnie. Wspomniałem o inwestycjach. Tutaj nie będę się długo na ten temat rozwodził. W każdym razie inwestycje w rolnictwie rosną, jednak w dużym, największym stopniu w ostatnich dwóch latach to jest znowu produkcja oleju palmowego i, i także biopaliw. Natomiast napływ inwestycji bezpośrednich zagranicznych jest stosunkowo niski.
Nasi koledzy w innej, w innej dyrekcji mają tak, tak zwany wskaźnik, który się nazywa F D I Regulatory Restrictiveness Index, który pokazuje nie to, jakie są efektywne bariery inwestycji bezpośrednich zagranicznych, tylko jak to jest regulowane prawnie, czyli dostęp do ziemi, możliwość posiadania ziemi na ile lat, jakie są możliwości transferu zysku i tam jeszcze różne, różne rzeczy biorą pod uwagę. I tutaj to też liczone jest właśnie dla wszystkich krajów członkowskich O E C D i też rosnącej grupy krajów nieczłonkowskich. I tutaj widać, że, że na przykład no, no Chiny, Indone-, Indonezja są mniej więcej na tym samym poziomie, co jest, było dla mnie dużym zaskoczeniem. Nowa Zelandia też tutaj się mieści, to jest głównie ze względu na dostęp, trudności z dostępem obcokrajowców do ziemi. No i się Indonezyjczycy, teraz Australijczycy też coraz bardziej bronią się głównie przed Chińczykami. Także jeżeli chodzi o bariery w dostępie, znaczy w zwiększaniu inwestycji w rolnictwie, a także w pewnym stopniu zwiększanie produktywności ziemi, no to są szalenie skomplikowane i niepewne prawa do ziemi. To już nie chcę w to wchodzić, ale to jest powiązanie takich, powiedzmy, prawa, które można powiedzieć, które stabilizuje dostęp do ziemi, ale duża część jest praw tradycyjnych związanych ze lokalnymi społecznościami, które tradycyjnie użytkują tę ziemię, ale nie mają żadnego papieru. Nie mogą tego udokumentować, w związku z tym nie mają żadnego papieru, który mogliby wykorzystać na przykład, żeby dostać kredyt, bo nie mają zastawu tego collateral, prawda? Także to jest dość poważny problem. Jest bardzo słaba infrastruktura. Wspomniałem o tym wcześniej, że w zasadzie te połączenia, aczkolwiek chcą to poprawić, ale dokonuje się to bardzo wolno. Trudność, trudność dostępu do kredytów. No i też z punktu widzenia jak gdyby nie tyle przetwórstwa, co samego, samej produkcji rolnej, podatki eksportowe na olej, na olej palmowy i kakao na pewno nie są elementami zachęcającymi do tego, żeby inwestować w te dwa sektory. Tutaj czterdzieści pięć minut już prawie mija, także już jest to ostatni punkt mojego wystąpienia. Teraz nie będę się wdawał w detale. Natomiast to, co my im przedstawiliśmy jako nasze zalecenia, to znaczy uważamy, że w zasadzie powinni przemyśleć na nowo tę politykę samowystarczalności żywnościowej. To, co jest ważne, jest to bezpieczeństwo żywnościowe, a nie samowystarczalność. I tutaj proponujemy szereg narzędzi, które, które by im pozwoliło jak gdyby zróżnicować podejście. Także nie tylko tak zwane availability, ale także access, czyli dostęp do żywności, czyli dostępność i dostęp. Nie wiem, czy to tak się tłumaczy do, dobrze na polski, ale w warunkach Indonezji jest znacznie większy nacisk na to, żeby jak gdyby zwiększyć produkcję i zwiększyć ilość dostępnych produktów na rynku, natomiast mniejszy się nacisk kładzie na to, żeby, żeby ludzie rzeczywiście mieli dostęp do tego. To jest kwestia dochodów, zróżnicowania dochodów, zwiększenia produktywności i tak dalej. Mają ten jeden system, to tu wspomniałem o tym wcześniej, ten raskin dystrybucji ryżu dla biednych rodzin, ale jest to szalenie kosztowne i wydaje się bardzo nieefektywne.
Także tutaj mamy dość szczegółowe zalecenia w tym zakresie, co powinni zmienić. Także mogę potem powiedzieć troszkę więcej na ten temat. No, ograniczenia inwestycji, no to wspomniałem o tym, jakie one są i także, że to jest wniosek dość oczywisty i tam też jest szereg takich elementów, które, które proponujemy, żeby przemyśleli, żeby może, może zastanowili się, żeby zrobić to lepiej. No tutaj też rozmawialiśmy z, z Mirkiem trochę na ten temat wcześniej. Sami Indonezyjczycy twierdzą, że i to wykorzystują nasz raport jako taki element przetargowy wewnętrzny, żeby zmniejszyć właśnie dotacje do nawozów sztucznych, co jest, głównie polega to na tym, że, że przechwytują znaczną część transferów producenci nawozów sztucznych, a nie rolnicy, czyli tak zwany transfer efficiency jest bardzo niski. Według badań szczegółowych dla innych krajów to wynika, że tego rodzaju dotacje, zwłaszcza przy takim systemie, jaki jest stosowany w Indonezji, że środki budżetowe idą do, do producentów, oni są niby formalnie zobowiązani do tego, żeby ustalać ceny niższe niż ceny rynkowe dla rolników. Potem cały system dystrybucji tych nawozów poniżej teoretycznej ceny rynkowej. Natomiast całe środki budżetowe są, przechwyta- są dostarczane do, do, do producentów nawozów sztucznych. Jest to sektor bardzo zmonopolizowany, nieotwarty na, na jakąkolwiek konkurencję, z du- bardzo dużą rolą państwa i przy tym nie mają właściwie żadnych bodźców, żeby się zmodernizować, żeby obniżyć koszty, bo jakiekolwiek są koszty, no to po prostu muszą być większe dotacje, żeby utrzymać zadany poziom ceny. Także że, że to jest system bardzo nieskuteczny i proponujemy, Indonezyjczycy nas tym, co po niektórzy wspierali, żeby właśnie przesunąć te środki i wzmocnić badania, rozwój, doradztwo rolne, szkolnictwo, o tego typu rzeczy, które służą zwiększaniu produktywności w dłuższym, w długim okresie. No tutaj o tej wodzie mówiłem, że są środki, które jednak powodują, że nawet jeżeli wzrosły, to są niewystarczające, żeby utrzymać w działaniu dużą część systemów nawadnieniowych, które, które były stworzone wcześniej. To też musi być powiązane z tym, czego oni tak właściwie na dobrą sprawę chcą w przyszłości. Czy dalej zależeć od ryżu, czy to bardziej zróżnicować. My mówimy zróżnicować. Restrukturyzację farm. To też jest tak, że no trochę rozmawialiśmy tutaj o, o, o przypadku polskim trochę wcześniej, no, że, że, że też albo właściwie są, jeżeli chodzi o drobne gospodarstwa, są trzy strategie. To znaczy część z tych, które mają szansę, żeby być bardziej wydajne, bardziej efektywne. Dobra, czyli wesprzeć, być może są jakieś tam, czy zwiększyć dostęp do środków finansowych, żeby zainwestowały, bo jest szansa na to, że, że przetrwają i może to być ich istotnym źródłem dochodów, niekoniecznie jedynym. Część po prostu musi wyemigrować, zająć się cokolwiek, czym, czymkolwiek innym, a część po prostu ze względów demograficznych, starzenia się, po prostu muszą przejść na system pomocy socjalnej. I, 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 i to trzeba w dłuższym okresie tego typu rozwiązania brać pod uwagę, a nie koncentrować się na tym, co jest. No to, to, to jest to, to oczywiste, wspomniałem już wcześniej, także też tam jest to bardziej szczegółowo opisane.
Mówiłem też również o tym, że, że następuje ta, ta zmniejszenie powierzchni leśnej i, i jest to, to prawo bardzo rozmyte, jest rozmyta odpowiedzialność pomiędzy Ministerstwem Ochrony Środowiska a taką agencją, która zajmuje się zarządzaniem ziemią i, i to też powoduje, że część obszarów na przykład jest już odlesionych, a nie wykorzystywanych do celów rolniczych, a nowe się po prostu pali i, i powoduje, że Indonezja jest jednym z największych producent, producentów C O dwa w tej chwili i to wywołuje negatywne reakcje po stronie również importerów, w tym oleju palmowego, ponieważ jest to postrzegane jako, jako działanie no, szkodzące no, na skalę globalną. No i poprawić procesy decyzyjne. Tam też to trochę roz-, rozpisujemy to na drobniejsze zalecenia, ale to jest głównym problemem w Indonezji jest brak koordynacji, brak jak jedno, jednego centrum, które, które by koordynowało różne prawa. Czasem poszczególne grupy, grupy lobbystyczne powodują, że prawo w parlamencie jest głosowane z, w ciągu nocy, właściwie przechodzi i potem wszyscy są zaskakiwani, inne ministerstwa, inne, e, inni wszyscy, no ostatnio to, tak, to, się, tak to się nazywa prawo horticulture law, czyli prawo tak, no właśnie ogrodnicze. W ciągu niesłychanie krótkiego okresu, bez żadnej konsultacji zostało to wprowadzone i zmniejszyło to dostęp firm, które tam już istnie-, istniały od dłuższego czasu, zwłaszcza holenderskie, które mają bardzo silny interes w tym, żeby, żeby dalej w tym funkcjonować. Nie wprowadzili, to nie wiem jak się po polsku mówi, to grandfather law, czyli, czyli nawet te firmy, które tam działają od pewnego czasu, nie mają preferencji, tylko muszą ograniczyć udział kapitału zagranicznego w, w swoim firmie, nawet jeżeli były ustawiane na, według zasad wcześniejszych. Także to wywołało mnóstwo kontrowersji. Mamy tam taką, taki, taki boks w naszym studiu, w naszym opracowaniu, gdzie troszkę bardziej szczegółowo to omawiamy. No i rzeczą, która tutaj wspomniałem już o tym, że bardzo słabej statystyce, statystyce, że, że właściwie, żeby móc poprawić procesy decyzyjne, wiedzieć, co się dzieje, statystyka na pewno musi być poprawiona, bo inaczej po prostu politycy nie bardzo wiedzą, o czym mówią. Także dziękuję.